Czas na kolejny materiał o Starfieldzie, tym razem jednak krótszy i zdecydowanie luźniejszy. Zajmę się w nim odkrytymi do tej pory nawiązaniami do wielkiego hitu Bethesdy sprzed lat, czyli Skyrima. Na tę chwilę mamy trzy takie easter eggi, a dwa z nich to a jakże odniesienia do słynnej strzały w kolanie. Gotowi? No to zaczynamy. Bezpośrednie, oczywiste i nie pozostawiające żadnych wątpliwości nawiązanie znajduje się na ekranie umiejętności naszego awatara. Można więc je zobaczyć już na początku gry, jeśli przejrzymy perki w grupie zdolności bojowych. Istnieje tam umiejętność o nazwie okaleczanie, które ogranicza zdolności bojowe przeciwników wskutek trafień w czułe miejsca, na przykład nerwy w kończynach. Już pierwsza ikona tej zdolności pokazuje kolano, ale easter egg kryje się tak naprawdę w kolejnych obrazkach, trzecim i czwartym. Na poziomie trzecim okaleczania widzimy strzałę wbijającą się w kolano, z kolei na poziomie czwartym wspomniana strzała przebija je na wylot. Trudno o bardziej symboliczny obrazek i w zasadzie trudno dodać tu coś więcej. Autorzy ewidentnie chcieli nawiązać do słynnej kwestii ze Skyrima i to zwyczajnie zrobili. Nieco bardziej subtelny jest drugi easter egg. W grze występuje masa N P C ów, na przykład mieszkańców miast i kolonii, którzy rzucają w naszym kierunku jakiś tekst, jeśli ich zaczepimy. Te zdania odpalane są losowo. Po prostu ci mniej znaczący bohaterowie mają pulę kilkunastu luźnych kwestii i gra serwuje nam jedną z nich, ilekroć naciśniemy przycisk odpowiedzialny za interakcję. Jedna z tych linii dialogowych to właśnie nawiązanie do Skyrima, a przynajmniej tak wszyscy podejrzewają, moim zdaniem słusznie. Zaczyna się ona bowiem od słów „Kiedyś byłem odkrywcą jak ty”, co oczywiście jest parafrazą zdania ze Skyrima „Kiedyś byłem poszukiwaczem przygód jak ty, ale potem dostałem strzałą w kolano”. N P C ze Starfielda nie tłumaczą, dlaczego porzucili tę profesję, bo w kluczowym momencie przerywają swoją opowieść, ale w zupełności wystarcza to, żeby całą kwestię skojarzyć ze Skyrimem. Mniej subtelności zabrakło niestety polskim tłumaczom, bo ci nie patyczkowali się i zwyczajnie dodali informację o kolanie, choć jej w anglojęzycznej wersji nie ma. Możecie to teraz zobaczyć na ekranie. Uważam, że linię dialogową rozbudowano w polskiej wersji niepotrzebnie. Każdy wiedział, o co chodzi już po pierwszej części zdania i nie trzeba było tutaj nic dodawać. No ale cóż, stało się. Dla porządku dodam, że najszybciej wspomnianą kwestię można usłyszeć w małej placówce na Księżycu. Wszyscy przebywający tam koloniści mają ją w puli dialogowej, więc jeśli chcecie doświadczyć tego easter egga samodzielnie, najlepiej udać się właśnie tam.
Trzecie Skyrimowe nawiązanie to już zupełnie inna bajka, bo dotyczy postaci Delvina, czyli jednego z członków Gildii Złodziei, którego w Skyrimie spotkamy w Pękninie. Delvin Mallory jest trenerem skradania i jednym z głównych zleceniodawców gildii, bo to właśnie od niego dostaniemy zadania mające przywrócić świetność tej organizacji. Na ślad Delvina w Starfieldzie możemy natknąć się w więzieniu o nazwie Zamek, które zwiedzamy u boku kolegów z karmazynowej floty, jeśli rozpoczniemy jej wątek. Kiedy odnajdziemy rejestr więźniów bloku D, to dowiemy się, że Delvin Mallory był jednym z nich, a jego obecny status jest nieznany. Biorąc pod uwagę stan tej placówki, można śmiało zakładać, że nie żyje. Oczywiście zbieżność nazwisk może być tutaj całkowicie przypadkowa, ale ja w taki przypadek nie wierzę. Dla mnie deweloperzy ewidentnie chcieli w tym spisie zamieścić imię i nazwisko znanego złodzieja ku uciesze fanów Skyrima. Opłaciło się, bo na Reddicie widziałem już kilkanaście wątków dokumentujących to odkrycie i zawsze były one odbierane pozytywnie. I to wszystko, przynajmniej na ten moment, bo nie wiadomo, co jeszcze zostanie odkryte. Warto tutaj od razu dodać, że w Starfieldzie są też nawiązania do innych gier z serii Elder Scrolls, jak i samej serii. Jest kopia uwielbiającego nas fana z Obliviona, a także jeden z tytułowych zwojów, który pełni rolę cennego eksponatu w gablocie. Ja sam jestem bardzo ciekawy, czy w Starfieldzie znajduje się planeta Nirn, na której toczy się akcja gier z serii Elder Scrolls. Jej znalezienie było moim priorytetem podczas pierwszej rozgrywki, bo łudziłem się, że deweloperzy umieszczą ją w charakterze easter egga, po prostu nie przepuszczą takiej okazji. Nie ma jednak takiej planety w żadnym ze stu dwudziestu obecnych w grze układów planetarnych. Kto wie, może droga do systemu Mundus i planety Nirn kryje się w innym miejscu. Zapewne przekonamy się o tym już niedługo. To tyle na dziś i do zobaczenia już wkrótce.